Wszystkich zgromadzonych w Centrum Olimpijskim, przede wszystkim autorów ekspozycji, tych, którzy wystawiają swoje prace. Witam w ogóle środowisko filatelistów, to bardzo serdecznie, licznie reprezentowane grono sportowców na czele z mistrzami, medalistami olimpijskimi. Pozwolą Państwo, że wymienię tylko jedną znakomitą sportsmenkę, legendarna Ela Krzesińska, Złota Ela z Igrzysk w Melbourne. Elu, witamy Cię bardzo serdecznie. Cieszymy się, że jesteś z nami. Drodzy Państwo, gospodarzem tego terenu jest prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego, pan Andrzej Kraśnicki, którego teraz chciałbym zaprosić do mikrofonu.
Dobry wieczór Państwu. Spotykamy się dzisiaj w Centrum Olimpijskim, w siedzibie Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że w tym dniu, 12 października, w dniu, kiedy 95 lat temu powstał Polski Komitet Olimpijski, możemy otworzyć tak wspaniałą 21. wystawę filatelistów. Przed chwilą wróciliśmy z Krakowa, gdzie byliśmy świadkami pięknej uroczystości z udziałem olimpijczyków, medalistów, władz Krakowa. Złożyliśmy kwiaty pod tablicą umieszczoną w hotelu francuskim. Braliśmy udział w posiedzeniu, które odbyło się w Radzie Miasta Krakowa. To wszystko odbywa się z okazji 95. rocznicy powstania Komitetu Olimpijskiego. To jeden z naszych wspaniałych momentów, jedna z imprez, która wpisuje się w program obchodów. Realizacja tego programu byłaby niemożliwa, gdyby nie nasi wspaniali sponsorzy i gdyby nie sponsor, który zadeklarował pomoc i wsparcie w obchodach 95-lecia, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Dzisiaj to pierwszy dzień. Chcemy zorganizować galę, na którą będziemy starali się zaprosić w miarę możliwości jak największą ilość uczestników, liczbę uczestników. 15 grudnia w Teatrze Wielkim. Będzie to święto całego polskiego ruchu olimpijskiego. Zapraszamy sterników światowego i europejskiego ruchu olimpijskiego.
To wszystko byłoby niemożliwe bez wspaniałych ludzi, którzy są tutaj wśród nas. Ta wystawa to już kolejny moment, gdzie możemy spotkać się z tym, co związane jest z ruchem olimpijskim. Dwóch ludzi zaangażowało się w to najbardziej i cztery organizacje. Myślę tutaj o Polskim Związku Filatelistów, Polskim Związku Filatelistów Okręg Warszawski. Myślę tutaj o Poczcie Polskiej, która zawsze jest z nami w tych najważniejszych dla sportu momentach. I cieszę się, że Polski Komitet Olimpijski może uczestniczyć w tym gronie. Ta dwójka, o której dwa słowa powiedziałem, to pan Roman Baut, który kieruje, dziękuję serdecznie, Klubem Zainteresowań Olimpijczyk w Polskim Towarzystwie Filatelistów i który jest jednocześnie prezesem Światowego Stowarzyszenia Kolekcjonerów Olimpijskich. I druga osoba to mój poprzednik w latach 91-96, prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Andrzej Szalewicz, który kieruje Klubem Kolekcjonerów przy Polskim Komitecie Olimpijskim. Mam nadzieję, że dla wszystkich, którzy kochają to wspaniałe hobby, będzie to wielkie wydarzenie. I bardzo się cieszę, że tu w Centrum Olimpijskim możemy Państwa gościć. Życzę, tak jak w sporcie, miejsc medalowych, sukcesów, a ten rok był dla polskiego sportu niezwykle szczęśliwy. Dodając nawet wczorajszy dzień, gdzie przeżywaliśmy wspaniałe emocje, ale myślę głównie o Igrzyskach Olimpijskich, o Mistrzostwach Świata, zarówno tych, które miały miejsce w Polsce, jak piłka siatkowa, czy wiele, wiele imprez najwyższej rangi, w tym również lekkiej atletyki, ale oczywiście nie tylko. Chciałbym w tym miejscu życzyć wszystkim jeszcze raz sukcesu i zapraszam do częstego odwiedzania Centrum Olimpijskiego i do aktywnego włączania się w problematykę olimpijską. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.